Poranny gość Radia Doxa.
Gościem Radia Doxa jest dzisiaj Paweł Wantuch, lider opolskich struktur Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Chyba politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt są naj, takimi najbardziej krytycznymi recenzentami tej rzeczywistości powyborczej, bo głosy krytyki ze strony Polski dwa tysiące pięćdziesiąt idą i w kierunku Koalicji Obywatelskiej, i w kierunku koalicji rządzącej, i sztabu Rafała Trzaskowskiego. Jesteście, taki wniosek można postawić, że jesteście najbardziej rozczarowanym partnerem tej koalicji?
Ja myślę, że można by było zaryzykować taki wniosek, albo najbardziej mm, skłonnym do refleksji. Bo, y, pani redaktor, te wybory prezydenckie pokazały nie tylko, co trzeba uderzyć się w piersi, powiedzieć szczerze, y, przegraną naszego lidera Szymona Hołowni, ale też pokazały znaczny, znacznie mniejsze poparcie dla kandydatki partii Razem, przepraszam, y, kandydatki Lewicy, y, ale też przegraną w drugiej turze Rafała Trzaskowskiego, człowieka, który jeszcze w grudniu miał ponad czterdzieści procent poparcia i kilkanaście punktów procentowych nad Karolem Nawrockim. Sytuacja, w której Karol Nawrocki, bardzo kontrowersyjny kandydat z różnymi przygodami w trakcie kampanii, wygrywa z Rafałem Trzaskowskim, jest jasno żółtą, kto wie, czy nie czerwoną kartką, więc to jest najbliższy, najwyższy czas.
No nie, czerwona byłaby wtedy, gdyby były przedterminowe wybory parlamentarne. To wtedy można mówić o czerwonej kartce.
Znaczy, ja mówię tutaj o perspektywie wyborców. Wyborcy jakby nie są w stanie wymusić takich przedterminowych wyborów w, w naszym systemie. Tu musiałoby dojść do jakiegoś kryzysu w koalicji. Natomiast e, okaże się przy następnych wyborach parlamentarnych, czy te e, wybory były tylko ostrzeżeniem, czy już pewnym wyrokiem.
No ale dobrze, gdyby Rafał Trzaskowski wygrał te wybory, to politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie mieliby e, takiej podkładki do, do tak dużej krytyki?
My musimy... No na pewno krytyka byłaby mniejsza, bo wtedy udowodnilibyśmy, że ponad połowa naszego społeczeństwa uczestnicząca w wyborach popiera obecny kierunek, bo powiedzmy sobie szczerze, PiSowi udało się zrobić podczas tych wyborów referendum na temat rządu. Udało się zrobić z tego plebiscyt na temat tego, czy ten rząd dowozi, czy nie dowozi. I Polacy określili, że rząd nie dowozi. I nad tym musimy się głęboko zastanowić, bo widząc ostatni sondaż chociażby z dzisiejszego poranka e, Ibrisu, widzimy, że zyskują ruchy takie jak nie tylko Prawo i Sprawiedliwość, która ma tam niecałe dwadzieścia dziewięć procent, jeśli się nie mylę, ale ponad dwadzieścia procent Konfederacja, co potwierdza te rzeczy, które widzieliśmy w wyborach prezydenckich, ponad dwadzieścia procent dla łącznie Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna. Jeżeli nie chcemy się obudzić za dwa lata w Polsce Grzegorza Brauna, to musimy już teraz głęboko przemyśleć, co w tej koalicji nie zagrało i pójść do przodu.
No dobrze, ale mamy jutro z, głosowanie nad wotum zaufania dla rządu i zdaje się, że posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mimo tego już wysokiego poziomu krytycyzmu będą głosować za.
Wszystko na to wskazuje, ale to wszystko zależy od tego, jakie stanowisko zajmie premier i lider naszego obozu. Donald Tusk musi się jasno określić.
A czy chce pan powiedzieć, że wszystko zależy od tego, ile waszych wniosków zostanie przemyconych do y, expose premiera, które podobnoż ma być uzgodnione, czy już zostało uzgodnione z y, liderami koalicji, czyli zarówno z Czarzastym, Kosiniakiem Kamyszem, jak i właśnie Hołownią?
Na pewno to jest podstawowa rzecz. Jeżeli my określamy pięć priorytetów, które naprawdę nie są wygórowanymi oczekiwaniami, które, nie wiem, wywróciły budżet do góry nogami, jak chociażby kwota wolna znacznie podwyższona, proponowana w stu konkretach Platformy Obywatelskiej, tylko określamy takie rzeczy jak ustawa o T V P, ustawa o odpartyjnieniu spółek Skarbu Państwa, ustawa o asystencji osobistej, społeczne budownictwo mieszkaniowe i szerzej e, temat mieszkalnictwa, no to, to nie są naprawdę jakieś tematy, które e, powinny być e, takim rozłamywaczem tej, tej ustaleń. To powinno znaleźć się w przemówieniu premiera, ale następnie po już e, wotum zaufania, które mam nadzieję ten rząd zdobędzie, e, być realizowane w tym rządzie. To są podstawowe rzeczy. No, jeśli chodzi o społeczne budownictwo mieszkaniowe, to mówimy o jednym miliardzie złotych. To jest zero przecinek zero trzy P K B Polski. To nie są ogromne środki, ale to są środki bardzo potrzebne po to, żeby w końcu naprawiać sytuację na polskim rynku mieszkaniowym.
Ale to w czym jest problem? Ministrowie nie dowożą, czy wasi ministrowie blokowani są przez większego partnera?
Znaczy nasi ministrowie są blokowani, nasze inicjatywy ustawodawcze są blokowane, chociażby ustawa o odpartieniu spółek Skarbu Państwa już drugi raz utknęła w systemie.
Czyli czujecie się, mówiąc krótko, poszkodowanym partnerem wśród większych koalicjantów.
Nie chodzi o to, że poszkodowanym. Chodzi o to, że każdy z tych koalicjantów oczywiście może mieć pewne różnice programowe. Może ktoś uważa, że dopłaty do kredytów, które wypompowały ceny za rządów Prawa i Sprawiedliwości, są dobrym pomysłem i róbmy to dalej. Choć tutaj mam wątpliwości, czy chodzi o dobro wyborców, czy o dobro polskich deweloperów. Natomiast musimy usiąść i określić, co jest dla nas najważniejsze i dogadać się. Jeżeli mamy trzech głównych partnerów w tej koalicji, Trzecią Drogę, Lewicę i um, Koalicję Obywatelską, to usiądźmy i powiedzmy, dla nas najważniejsze jest to, więc odpuszczamy tamto. Na tym polega kompromis. Nikt nie będzie po takim kompromisie zadowolony, ale będziemy mieli ustaloną
Tylko ja przypominam, że ta koalicja już trochę trwa. I, i jak to jest, że co ma się w takim razie zmienić, że to, co do tej pory się nie udawało, nagle teraz ma się zacząć udawać?
i o to właśnie chodzi. No dlatego my zwiększamy presję. Dlatego teraz e, my próbujemy wytłumaczyć naszym partnerom, że no dobrze, funkcjonowaliśmy przez półtorej roku w tym paradygmacie, w którym Polska dwa tysiące pięćdziesiąt składa ustawę o odpartieniu spółek Skarbu Państwa i ona jest, um, nie jest popierana przez Koalicję Obywatelską, nie jest popierana przez P S L i nie jest popierana przez e, PiS, przez co ta ustawa nie przechodzi. I to pokazuje niemoc tego rządu do tego, żeby naprawić sytuację po PiSie, naprawić sytuację po tej korupcji, po tym nepotyzmie, który miał wtedy miejsce. My musimy pokazać, że jesteśmy inni. Są ludzie, którzy się wahają przed takim ostrym pójściem do przodu. My mówimy właśnie naszym partnerom, musimy to zrobić, jeżeli chcemy przetrwać, jeżeli chcemy uchronić Polskę przed Polską Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna.
Jutro głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu, ale zapowiadana jest również rekonstrukcja tego rządu i nie brakuje takich głosów mówiących o tym, że przede wszystkim rząd e, powinien być mniej liczny, tak? Powinien być mniejszy.
Mm.
To jest trudne do zrobienia, jak jest tylu koalicjantów i każdy z koalicyjnych partnerów ma w każdym resorcie swojego wiceministra. Więc y, politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt podpisaliby się pod tym, że jednak ta nadreprezentacja, z którą mamy do czynienia, powinna zostać okrojona?
Myślę, że powinna zostać okrojona, natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli um, nasi partnerzy określą, że w pewnych ministerstwach.
Mimo że będzie się to wiązało z tym, że nie będziecie mieć tylu wiceministrów.
Tak, tak, zdecydowanie, bo to nie chodzi o to, żeby trzymać stołki, to nie chodzi o to, żeby trzymać stołki. Chodziło o to początkowo, żeby każdy z koalicjantów miał pewien wpływ na te ministerstwa, miał pewną, pewny wgląd w pracę tych ministerstw. Natomiast uważam, że jeżeli dla nas kluczowa jest sprawa e, mieszkalnictwa, z tego, żeby młodzi Polacy mogli w końcu kupować mieszkania w rozsądnych cenach, to dajmy swobodę tutaj Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, obiecajmy i umówmy się na to, że popieramy te rozwiązania, które są dla nas naprawdę priorytetowe. Mieszkania dla młodych Polaków w obliczu problemów demograficznych to jest kluczowa kwestia dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. To dajmy nam tutaj swobodę, zróbmy tak, ułóżmy tak ministerstwa, żeby tutaj autonomia była po stronie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a może Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wtedy powinna odpuścić część wiceministrów w innych ministerstwach, gdzie na przykład kluczowa jest reprezentacja Koalicji Obywatelskiej, na przykład, bo dla nich to ministerstwo jest kluczowe.
A Szymon Hołownia powinien wejść do rządu?
Szymon Hołownia wprost powiedział, że do rządu nie wejdzie yy, i myślę, że to się nie stanie. Szymon Hołownia nie będzie ministrem rządu Donalda Tuska. Natomiast w momencie, gdy yy, na jesieni dojdzie do tej, tej zmiany na funkcji marszałka, yy, która była umówiona według tej...
No jeśli dojdzie, tak?
Jeśli dojdzie, no ja myślę, że, że powinno ze względu...
I mówi tak pan z perspektywy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że wasz lider powinien rzeczywiście dotrzymać tej umowy i, i, i przestać być marszałkiem? Przecież wydaje się, że powinno wam zależeć na tym, żeby jednak wasz lider tym marszałkiem pozostał.
Znaczy, nie, tu, tu nie...
Czy niekoniecznie?
Ja myślę osobiście, że wybory parlamentarne pokazały, że funkcja marszałka nie jest tak istotna medialnie, nie jest tak istotna w, w kontekście poparcia wyborców, jak mogłoby się wydawać na początku tej kadencji. Szymon Hołownia, bądźmy realistami, jest najlepszym marszałkiem tego Sejmu od początku trzeciej R P. Tak uważam. Naprawdę, szczególnie, szczególnie, szczególnie po, tak, szczególnie po tych trudnych czasach PiSu, gdzie parlament był zamykany, gdzie opinia publiczna miała utrudniony dostęp do polskiego parlamentu, Szymon Hołownia zrobił świetną robotę w tym parlamencie.
Zdania są podzielone co do tego, ale rozumiem pana opinię.
Natomiast my musimy myśleć o perspektywie kolejnego rządu. Tak jak mówię, priorytetem dla nas jest utrzymanie Grzegorza Brauna i jego podobnych ludzi poza władzą w Polsce. Ale to nie może dziać się na zasadzie, jedyne co mamy do zaproponowania to blokowanie tych ludzi. To musi się dziać na zasadzie, oni nie, nie dojdą do władzy, bo my załatwiliśmy to, to, to i tamto i Polacy to widzą i dlatego nie poprą takich ruchów skrajnych.
Ale to proszę mi wyjaśnić w takim razie, to jak to jest, jeśli Szymon Hołownia jest tak świetnym marszałkiem, jak pan mówi, to dlaczego dostał tak niskie poparcie w tych wyborach prezydenckich?
I teraz... Mhm. Dlatego, że w przeciwieństwie do pierwszych tygodni funkcjonowania tej, tego parlamentu po wyborach w dwudziestym trzecim roku, Polacy, Polki i Polacy, to, to nie jest tak, że parlament jest obserwowany na co dzień. Praca parlamentarna, tak na początku było, ten Sejm, Sejmflix pamiętamy, natomiast kluczowe dla Polaków jest to, czy jak oni wstają rano, to mają jak dojechać sprawnie do swojej pracy, czy jeżeli zastanawiają się ze swoją partnerką, ze swoim partnerem, żeby założyć rodzinę, to czy mają gdzie kupić mieszkania, a nie to, co się dzieje w polskim parlamencie, jeśli chodzi o formę, jeśli chodzi o nawet konsultacje społeczne.
Choć tak na początku było.
Uważam świetne, świetne rozwiązanie, które wprowadziło możliwość um, online opiniowanie um, projektów ustaw, przesyłanie swoich uwag. Świetne rozwiązanie, ale my musimy dowozić też te konkretne rozwiązania ustawowe i to jest kluczowe i na tym powinien skupić się nasz lider.
Czyli Szymon Hołownia padł ofiarą braku skuteczności rządu.
No zdecydowanie, no, padło ofiarą, jesteśmy częścią tego rządu, dlatego my tak mocno naciskamy, dlatego niektórzy mają do nas może pewien resentyment, że my tak ostro to krytykujemy, ale my to robimy naprawdę dla dobra tego rządu. Czasem trzeba potrząsnąć sobą, trzeba potrząsnąć swoimi partnerami i powiedzieć, dla dobra tego rządu, dla dobra tej koalicji, którą stworzyliśmy w dwudziestym trzecim roku, musimy się otrząsnąć, musimy powiedzieć sobie jasno, co musimy dowieść.
A co zrobicie dla swojego własnego dobra? Bo jak powołał się na, pan na ten dzisiejszy sondaż Ibrisu dla Rzeczpospolitej, to trzecia droga jest na poziomie nieco ponad pięć procent poparcia, a to oznacza, że nie przekracza koalicyjnego progu.
To prawda, natomiast to również te wybory prezydenckie pokazały, że tak naprawdę w ciągu miesięcy może się zmienić bardzo, bardzo dużo. Więc dla nas kluczowe jest, żeby wyznaczyć dobry kierunek, żeby wyznaczyć kierunek skuteczności, żeby wyznaczyć...
A trzecia droga, czyli koalicja z P S L-em, jest tym dobrym kierunkiem?
Jeżeli porozumiemy się na etapie programowym, to tak, dla mnie najważniejszy jest program, więc jeżeli my z, z P S L-em, którym wiemy, że wiele nas różni, tak jak powiedziałem chociażby o odpartenieniu spółek Skarbu Państwa, P S L nie poparł tego rozwiązania. E, tak jak było kilka rozwiązań, które, które były kluczowe czy dla jednej, czy dla drugiej strony, dojdźmy do kompromisu. Jeżeli nasi liderzy usiądą i będą w stanie wypracować taki kompromis, ale na poziomie programowym, to znaczy nie tyle, że tworzymy wspólne listy, bo to jest drugorzędne. Pierwszorzędne dla nas jest, czy jesteśmy w stanie stworzyć wspólny front zmian dla Polski na kolejne dwa lata.
Nie, to ja bym inaczej sformułowała pytanie. Czy jesteście w stanie przekonać Polaków do tego, że jesteście rzeczywiście realną trzecią drogą? Bo to jest to, na czym bazowaliście w wyborach w dwudziestym trzecim roku.
Mhm. No to się właśnie rozstrzyga teraz. To się rozstrzyga teraz, czy my będziemy w stanie być trzecią drogą w tym rządzie. Bo łatwo jest być trzecią drogą.
No bo na razie wydaje się, że Polacy uważają, że realną trzecią drogą jest zdecydowanie bardziej Konfederacja niż wy.
No, na pewno jest to bardziej takie antysystemowe rozwiązanie, pełna zgoda. My nie chcemy rozwalać stolika. My chcemy, żeby na tym stole,
Ale chyba ta realna trzecia droga w postrzeganiu Polaków właśnie na tym polegała. Bycie alternatywą, tak?
no być może. Mhm. Dla, właśnie dlatego mówiłem o tej zmianie paradygmatu. My już nie możemy myśleć w tych kategoriach. My musimy myśleć w kategoriach już nie kto bardziej skrytykuje, kto zaproponuje lepszą alternatywę, ale kto przeprowadzi najwięcej zmian. Dlatego mówię o tym w tym rządzie. No, ciągle y, obracamy się wokół tej krytyki, która, która teraz się pojawiła. Właśnie dlatego pojawia się ta krytyka, bo my nie chcemy być po prostu przystawką, która e, będzie obsadzała pewne stołki przez cztery lata.
Czyli chcecie być motorem napędowym tego rządu, tak?
My chcemy wprowadzić realne zmiany. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Oczywiście jest też kwestia tego, że pewne rzeczy nas różnią, tak jak powiedziałem.
Mhm.
My zdajemy sobie sprawę, że to nie jest tak, że teraz Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie realizowała sto procent swojego programu, a reszta niech, niech siedzi cicho. Oczywiście tak nie jest.
No tak nie jest, bo nie macie takiej siły przebicia, będąc mniejszym partnerem koalicyjnym.
Ale ustalmy, bazując na tym, tak, ale mamy trzydziestu parlamentarzystów. Mamy trzydziestu parlamentarzystów jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, co przeważa nad poparciem dla tego rządu. Policzmy nawet to procentowo i po prostu ustalmy jakąś część odpowiedzialności za Polskę, podzielmy w tych e, rzeczach, które są dla nas kluczowe. Tak jak powiedziałem, dla nas jednym z kluczowych elementów jest mieszkalnictwo. Mamy na to pomysł. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, nasza ministra, e, bardzo mocno o to walczy. E, Nasi posłowie Kamil Wnuk i inni, którzy przeprowadzają chociażby ustawę o um, realności cen mieszkań, która ostatnio została podpisana przez prezydenta. To są rzeczy, które są dla nas ważne. Dajmy to Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i dajmy im zmieniać Polskę w tym zakresie, a niech nasi partnerzy zmieniają Polskę w tych innych zakresach.
A kiedy, kiedy decyzja w sprawie projektu Trzeciej Drogi?
No myślę, że w ciągu miesięcy na pewno, na pewno taka decyzja powinna zapaść.
Ale to jest decyzja, która powinna zapaść jeszcze w tym roku?
Tak. Myślę, że ja osobiście uważam, że tak, bo pani redaktor, po tej sytuacji, która się wydarzyła, widzimy, że wiatr wieje w żagle prawicy. Musimy odwrócić ten trend, a żeby odwrócić ten trend, trzeba już teraz zaproponować pewne bloki, które mogą e, tę prawicę utrzymać poza władzą w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Uważam, że już teraz musimy przemyśleć, musimy być spójni programowo. Jeżeli taką spójność uda się uzyskać z Polskim Stronnictwem Ludowym, e, z którym ja tutaj w Opolszczyźnie mam bardzo dobre relacje i razem robiliśmy tą kampanię prezydencką, wierzę w to, że możemy pójść do przodu, wierzę w to, że możemy się dogadać, żeby pokazać, że nawet jeżeli ideologicznie sporo się różnimy, to możemy wypracować wspólny blok, natomiast jeżeli to się nie uda, to trzeba myśleć o alternatywach.
No to zobaczymy, czy trzecia, trzecia droga zostanie utrzymana. Zobaczymy, jak jutrzejsze głosowanie w Sejmie. Ciekawe politycznie czas absolutnie mamy, więc obserwujemy i komentujemy.
Zdecydowanie.
Dzisiaj z komentarzem Paweł Wantuch, lider opolskich struktur Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość.